Witam serdecznie, jest z nami nowy szkoleniowiec Żubrów Białystok, pan Kamil Piechucki. Od podpisania trenera minął niecały tydzień. Proszę powiedzieć, jak ten tydzień wyglądał, bo na pewno był bardzo intensywny. Jak to wygląda z perspektywy trenera, bo tak naprawdę przyleciał pan w piątek?
Nawet sam już nie pamiętam, kiedy przyleciałem.
Tak, i od razu był mecz, także proszę powiedzieć, no tak naprawdę minął dopiero tydzień, albo już tydzień. Jak to wyglądało po, po przyjeździe do Białegostoku i wyjazdowym meczu w Pelplinie?
Witam serdecznie. Na pewno wyglądało to bardzo szybko wszystko i dalej jest trochę szybko się życie toczy tutaj dla mnie. Po pierwsze, dobra, szybka reakcja klubu i dogadanie się ze mną. Przylot, od razu wchodzimy do pracy, szukamy nowych zawodników. Próbuję jako trener poznać chłopaków, których mamy i znaleźć lepsze rozwiązania na ich grę. Natomiast równocześnie szukamy wzmocnień. Ja jako nowy, powiedzmy, mieszkaniec Białegostoku muszę znaleźć swoje miejsce, gdzie też mogę na, na pewno chwilkę odpocząć pomiędzy treningami i poszukiwaniami zawodników. Dużo planu, dużo przy, przygotowania na, na, na do kolejnego przeciwnika. Najpierw był to Pelplin, teraz jest to Poznań, więc dużo się dzieje, mało wolnego czasu, mało wyspania. Ale tak poza tym wszystko, mam nadzieję, że zmierza w ku dobremu.
Wspomniał trener też o wzmocnieniach. Wczoraj do Polski już przyleciał Samae Haynes-Jones, a dzisiaj klub podpisał Witalija Kowalenko. Jaki jest pomysł, plan trenera na tych zawodników, jak trener chce ich wkomponować do obecnego składu i jakie między innymi będą ich role na boisku, ale podejrzewam też, że w przypadku Witalija, który jest, no można powiedzieć, weteranem tutaj polskiej koszykówki, bo grał i w, i w Ekstraklasie oraz wiele sezonów w pierwszej lidze, podejrzewam, że też będzie takim wsparciem mentalnym i doświadczeniem w szatni, więc jaki jest plan na tych zawodników?
Tak, na pewno są ci dwóch, dwóch zawodników już jest. Mamy nadzieję, że uda się ich zgłosić i wystąpią już w niedzielę przeciwko Poznaniowi. Natomiast, tak jak pan powiedział, Witek doświadczony, zna tą ligę od podszewki. Na pewno potrzebuje czasu, bo na pewno już nie jest najmłodszym zawodnikiem. Z kolei Samasz Jones to jest po prostu już jakaś, jakaś powiedzmy marka. Był rok temu we Wrocławiu w, drugi, w drugim zespole. Pokazał swoją wartość. Dwóch różnych graczy. Jeden ma możliwości bycia liderem i prowadzenia tego zespołu, mówię to rozgrywającym. Natomiast e, przysłowiowy nasz Witek ma e, pomóc nam na pewno w krótkim wymiarze minutowym na początek, bo mamy problem na pozycji wysokich i to nie ukrywamy, że szukamy kolejnego też zawodnika kolejnego, który poszerzy tą rotację. Natomiast on koszykówkę zna od podszewki i łatwiej będzie go na ten moment dosłownie w dwadzieścia cztery godziny go wkomponować, że będzie mógł nam coś dać pozytywnego i na to liczę. I krok po kroku chcę, żebyśmy mieli z obydwóch na pewno korzyść.
Mhm. Dopytałem tutaj o starszych zawodników, ale też chciałbym zapytać o młode żubry, bo gdzieś tutaj też ten temat wśród kibiców e, funkcjonuje. E, wiem, że Dawid Jakubiec trenował już z wami. Jak sytuacja wygląda właśnie z W jego sytuacji, czy będzie on dostępny jakby w pierwszym składzie, tym pierwszoligowym na najbliższe mecze? Jak wygląda sytuacja treningowa? Jakby trener mógł pokrótce przybliżyć też tą sytuację.
Jeżeli chodzi o D J-a, czyli Dawida Jakubca, na pewno po, jestem po rozmowie, po fajnych jednostkach treningowych z jego udziałem. On wie, że może liczyć tutaj na wsparcie z mojej strony. Ja chcę, żeby ten człowiek był częścią również pierwszoligowego zespołu, przepraszam. Widzę dla niego opcję grania w tym zestawie, jaki mamy ludzki. Widzę dla niego opcję dla, do grania. Na pewno jest to chłopak utalentowany, dużo pracy przed nim, ale ja widzę, że on może też nam pomóc w lepszym trenowaniu i w lepszym, lepszych wynikach, więc życzę mu jak najlepiej i mam nadzieję, że skorzysta.
Super. Dziękuję bardzo za wywiad.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.